Miło mi zakomunikować, że pierwszą nagrodę czternastego Międzynarodowego Biennale Małej Formy Graficznej Ekslibrisu w wysokości pięciu tysięcy złotych otrzymuje pani Katarzyna Winczek, Polska. Gratulujemy. Bardzo prosimy artystkę. Pana prezydenta prosimy o wręczenie nagrody. Dziękuję bardzo panu prezydentowi. A laureatem pierwszej nagrody jest wystawa indywidualna na następnym Biennale, którą organizuje Powiatowa Galeria Sztuki. W związku z tym bardzo proszę dyrektora galerii Cezarego Janiszewskiego. Proszę bardzo na scenę.
An additional prize for the winner of the first prize is a solo exhibition that will be organized by the District Contemporary Art Gallery. I invite to the stage the gallery director, Cezary Janiszewski.
Szanowni Państwo, gratulując wszystkim Państwu wyobraźni, gratulując warsztatu, determinacji i cierpliwości w tym, co robicie, z prawdziwą przyjemnością wręczam to zaproszenie do zaprezentowania nie tylko Ostrowianom, ale, ale także Państwu, którzy przybędziecie na, na kolejną edycję tego Biennale, zaproszenie do przedstawienia szerzej swojej twórczości, tej pierwszej spośród, spośród Państwa, czyli właśnie Pani Katarzynie. Gratuluję.
Dwie drugie równorzędne nagrody w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych, a otrzymują je Erika Forneris z Włoch i Jurij Jakowenko z Białorusi. Gratulujemy.
The jury awarded two second prizes of uh, two thousand five hundred zloty uh, to two persons, and Erika Forneris from Italy and Yuri Yakovenko from Belarus.
Jak Państwo zauważyliście, na scenie już jest jeden z laureatów drugiej nagrody, Jurij Jakowenko. Erika Forneris bardzo chciała do nas dotrzeć, ale jest matką trojga małych dzieci, niestety nie, nie miała okazji zapewnić opieki tym dzieciom. My ją nawet zapraszaliśmy, żeby przyjechała z dziećmi, ale niestety nie mogła zostawić chorej matki. Należą się oklaski obu artystom.
A o wręczenie nagrody bardzo proszę panią Barbarę Fibinger, dyrektora Centrum Kultury i Sztuki i fundatora tejże nagrody. Dziękuję bardzo. Jury przyznało również dwie nagrody specjalne. Pierwsza nagroda specjalna za Ex Libris Muzeum Miasta Ostrowa. Jej laureatem jest pan Ryszard Baloń. Prosimy bardzo.
The jury awarded also two special prizes. Uh, the one is uh, for Ryszard Baloń for the Ex Libris for the uh, museum.
Nagrodę wręczy przewodniczący Rady Miejskiej Miasta Ostrowa, pan Jarosław Lisiecki. Prosimy bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, druga nagroda specjalna to jest nagroda dyrektora Muzeum Miasta Ostrowa Wielkopolskiego, a otrzymała ją Christine Gladys Munoz z Argentyny. Prosimy bardzo i chyba rozumieją Państwo, że tę nagrodę wręczę osobiście.
The second special prize the museum director was awarded Cristina Gladys Munoz from Argentina.